W ogólnej energii jest karta śmierci. I ona właśnie mówi o transformacji i odrodzeniu, więc no, z jednej strony albo odrodzi się relacja z wyżej wymienioną osobą, no, ewentualnie przyjdą do Was siły życiowe i energia i spokojnie, to też nie jest tak, że Was tutaj po prostu rozsadza i macie tutaj jakieś trzęsawki i nie możecie się skupić. Ta energia raczej przynosi Wam takie poczucie uziemienia i spokoju, ale jeśli chodzi o kartę dia-, e, przepraszam, kartę śmierci, nie wiem czemu diabeł mi przyszedł do głowy, to też czuję, że odnowi się jakaś e, możliwość lub chęć do sięgnięcia po więcej. I tutaj może chodzić o staranie się o awans, czy powiedzmy powrót na siłownię, czy zwiększenie częstotliwości ćwiczeń i tak dalej, i tak dalej.